Dzień doberek, panie kochany. Gdzie my się teraz znajdujemy? Mordo, jakieś latarnie tutaj, kurczę, mamy. Ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Mordo moja droga. Gdzieś nas wypitoliło, gdzieś nad jakieś głębokie wody i sam nie wiem, mordo, w sumie gdzie my teraz się znajdujemy. Ale wiem jedno, że znajdujemy się w grze, jaką jest MudRunner. Tak jest, moi drodzy, MudRunner V R. Znacie zapewne SnowRunnera, znacie MudRunnera, który był wcześniej przed SnowRunnerem, ale to był MudRunner zwykły, a tutaj mamy specjalną edycję, wersję MudRunner V R, na którą sobie, na której dzisiaj sobie pogramy. Wsiadamy za chwilę w tego oto wariata. Normalnie mówię wam, koniec świata. Fura, jak widzicie, gigantyczna jest. Mega gigantyczna, ale, ale właśnie, ale. E, oczywiście jest wiele ciężarówek tutaj do wyboru. E, są to takie e, duże jak i tutaj jest jeszcze zwykła, mniejsza, ale mówię, wezmę jakieś zadanie z najbardziej hardkorowych, bo mamy tutaj karierę, mamy tutaj e, też e, takie misje, aby sobie samemu wybrać, więc mówię, kurczę, no to jak mamy się bawić, to na grubo, człowieku. Dobra, wsiadajmy do tego oto pojazdu, moi drodzy. No, e, robimy tak, wlatujemy, cyk. Dawaj, e, e, no skarecaki, co jest ty? A muszę, ty człowieku, patrz, ja muszę podejść. Ha, rozumiesz? Aha, taki jaja. No tak, moi drodzy, jesteśmy w ciężarówce. Wygląda to e, do kitu, nie? Bo w ogóle nic nie widać. E, no niestety, ale w tej grze trzeba grać, nie dość, że e, na, e, moi drodzy, <laughs> siedząco, wiem gdzie teraz siedzę, pod, pod kierownicą. Czekajcie. Mamy tutaj oczywiście e, zadanie, zadanie, czyli tutaj wyskakuje nam na G P S. Będziemy jeździć z przyczepami? No dobra. Dobra, słuchajcie, tu mamy G P S. Gdzie mamy jechać? Nie wiem. Zabieramy kluczyki. Cyk, cyk. Furę, furę odpalamy. Mamy tutaj dwie możliwości jazdy. Pierwsza jazda to jest, że bierzesz łapę na kierę i kierujesz, nie? No jak w powietrzu, wiadomo, byle jak. No niestety, jest to y, pierwsza gra, która, znaczy pierwsza gra, no, jest to SnowRunner, y, który y, możemy, znaczy nie da się podpiąć w ogóle tutaj żadnego kontrolera. Znaczy mimo podpięcia to i tak to nie będzie działać, nie? Y, dobra, tutaj mamy, moi drodzy, ręczny. Ręczny musimy za każdym razem y, zrzucać. Y, gazu nie dodaję nogą, nie? Joystick. <laughs> Joystick. Także możemy jechać tak, albo możemy sobie y, rozsiąść się i sobie jechać tak, nie? Y, jakbyście grali na napadzie, y, no nie? Y, Dziwnie to na pewno wygląda, gdy będę tak robił, bo w powietrzu to mega dziwnie. Yy, tak, możemy sobie przejrzeć, jak to wygląda tutaj. No powiem wam tak, jest to taka duża ciężarówka hardkorowa, yy, więc w niej tutaj, w niej tutaj yy, jest inaczej. Inaczej to wszystko widać, bo, bo niezbyt wiele widać, ale w ciężarówkach tych takich mniejszych, co tam wcześniej mniejszymi jeździłem, to było tam naprawdę widać to hardkorowo wszystko. No dobra, panie, lecimy. Let's go! Ogień na tłoki, zapitelamy przez te nasze błoto. Oczywiście co się dzieje, gdy mamy tutaj e, dużo błota na szybie? Mój drogi, wciskam przycisk wycie... wycieraczki. I wycieraczki, no tak! Ja wiem, śmiej się teraz. Jest się z czego śmiać, te wycieraczki są masakrycznie duże. Niesamowicie wręcz duże, gigantyczne. <laughs> No ale cóż, moi drodzy, ja pierdykam, ty! Ja pod tą górę podjechać? No chyba ci jajca wolą, wariacie. No dobra, dawaj, zapidalamy. Ty, czekajcie, to żeby wyjechać o tą górę, może zapnijmy sobie wszystko i jedziemy teraz. Ja! Ale czaduwa, stary! Ja! <laughs> Pierdykam! Ale to kosmos wygląda. Ej! Mega kosmos! Zobaczcie, niesamowicie to wygląda. Ja pierdykam, ej, stary. Ale czaduwa. Dobra, tutaj nam y, pipka, tak? Y, po co nam pipka? Pipka nam to, bo mamy tutaj e, zablokowane, nie? I e, nie możemy na zablokowanym tutaj e, mostach czy jechać zbyt szybko, nie? Dobra, to ciśniemy, wariacie. Dawaj. Ej, czy się zakopałem się? Nie. Jakoś ciężko ma. Wow! Ej, ja przysięgam, tu jestem pierwszy raz, nie? Naprawdę! Ja pierdykam! Ty, stary, czekaj. Zapnij mosta. Dawaj, jedziemy! O ja! Ej, ja za chwilę joystickiem pokieruję, bo kierownicą e, jest tak źle. Ja! Pierdykam! Ty! Ja! Stary, sobie nie wypitolicie zaróby! Człowieku, ja tu posikany na siedzę. Dobra, jest, poszło, poszło, cicho. Ej, co, a co, co drugie, a co mi mrugo? O co tu chodzi? A to co to jest? To jest wsteczny. O. Dobra, jedziemy, ty. Wyłączone mam. Nie, bo mi tutaj cały czas słyszę pśtim, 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 nie? E, co jest do jasnej, ciasnej daleko? Ty, ale czy ja my na pewno dobrze jedziemy? Wow! Ja pierdykam, jakie tu góry, stary, są! Stupionowa góra jest, człowieku! Stój! Jezus Maria! Znak rozpitoli... <laughs> Ja cię sunę, gościu, ale mocno znak. To było dobre. Fajny dźwięk. Jo, dawaj, jedziemy, ogień. Let's go! Come on! Jaki dawaj, co to wariacie? Stanął mi ty! Ty stary, ja źle jadę. No nie pitol, nie? Ja źle jadę. <laughs> Ja! To jest stacja tylko benzynowa. Ty, tu jakieś auto. Ty, co tu jest? Ty, tu jest nasza przyczepa, którą mam... Ty, tam jakieś auta są. Ej, co, gdzie ja jestem? Ej, co te auta tu robią? O co tu chodzi? Może dobrze przyjechałem? Jak ze trąbną, stary, ty. <laughs> Ja nie chciał! Ja pierdykam, ty. Ale zobacz, jaką dziurę zrobiłem, ty, czekaj. Ej, patrz, jaka dziura. Ja. Ale to wygląda. No grafika nie jest, wiadomo, najlepsza. Ale fan jest mega, nie? Grafika jakaś... Ja pierdykam, ty, o co tu chodzi? Same się biegi wciepują. A nie, to mi na wstecz miała z górki. Ej. Ej, poczekaj, czyli ja źle przyjechałem. Na to wychodzi. A to jest, żeby się zatankować? Ej, to jest, żeby się zatankować. Ej, co mi to cały czas strzela tu? Ja nie wiem, jak to wyłączyć. Jest jakaś blokada chyba. Mostów albo coś. Tylko ja nie wiem, jak to wyłączyć. Bo tu wie, ja tylko mam tu wajchę. Nie? Tu nie ma więcej. Dobra, czekajcie, bo tu jest stacja. Spróbujemy się zatankować. Ile mam paliwa? Ty, no widzę, że mam ciężarówkę. Yy, zobaczcie, bo tu jest kluczyk. I co ja wcisłem? Nie to, człowieku. No tu jest, patrz. Ty, to się jakoś... Nie, no tu nie ma nic.
Nie wiem, o co chodzi, ty. No bo tu jest... Tu jest blokada. No dobra. Słuchajcie, idziemy z ciężarówki. O, ręczny. Wychodzę, nie? Czyli nie muszę de facto wstawać, ale wstaniemy, nie? Idziemy, ty! I gdzie tu się tankuje furę? Poczekaj. Gdzie się tankuje go? Tu się tankuje, ty, czekaj. Dobra. No jo, ale kozak. Ej, czekaj, czy wsadzić mogę? Ty, normalnie mogę zatankować se furę w SnowRunnerze. Stary! Ej, no to jaja są. Czekaj. Ty, no i co teraz? Jak to włączyć? Ty, żeby to działało? Się jakoś włącza? Tu jest. Ty. No nie działa. Albo już jest zatank... Nie, nie jest. Bo jest... Ty! Może to trzeba chycić jakoś? Tak, to durne jest jakieś, ty. Czekaj. A, tu się sika! <laughs> Teraz! Ty! Stary, ty jak w realu tankujesz! Ale czad! Teraz schodzimy. Ty, jak w realu trzeba trzymać pistolet tutaj. I ja cię sunę, ej, mega! Fajnie zrobione jest. Dobra, wsiadamy, cyk. I wsiadamy w ciężarówkę, jedziemy dalej. A, jeszcze trzeba zamknąć. Nie da się tak zamknąć. Ej. Ale mega, ty. Mamy tam dwa zbiorniki. Ty, a ten drugi ile ma? To by trzeba obrócić się, nie? Bo tam nie ma... Yy, czekaj, zobaczymy, ile jest paliwa. Jak wejdę. No. A, bo muszę ten... Bo... A nie, jest full, dobra. No, tutaj akurat jest tak do kitu zrobione, nie? W SnowRunnerze, że jak... Yy, taki czarny... Kurczę. <laughs> Yy, czarny obraz jest, nie? Jak siądę za daleko, jest czarny obraz. Jest troszkę do kitu, nie? No ale cóż. Yy, jedziemy. Wsteczny. I ogień. Człowieku, nic nie widać. Dobra.
No bo ja włączone miałem i dlatego mi tak strzelało. Dobra, już wszystko wiadome. Ty, a jak się mogę ciężarówkę sobie naprawić? Bo widzę, że jest zepsuta. Ej, tutaj też mamy cysternę i to jest jakaś ciężarówka, to jakby moja była, czy co? Ty, a może mogę sobie wejść do niej? Ej, idę obadać, ty, chodźcie obadamy, co można wejść do niej. Ej, dzikie jaja, stary, ty. Dobra. Cyk. Ej, pokaz, mogę wejść? Ej, pitoli, stary, nie? Ty, mogę wejść? Ty, mogę! O ja, człowieku! Ej, czekaj, dosyć, idzie mi odjechało. Ty! Ej, co to, stary, o co tu chodzi? Ty, co jest? Ej, ty! Ale co to jest? Uuu. <laughs> Dobre! Gdzie to jest ręczny? Ty, no ale dobra, ale tym nie będziemy jeździć, nie? Znaczy blokady się znowu... A W D, wiesz, przyciskiem. Linka, wycieraczki. No, tu jest taka inna ciężarówka. No dobra, ale... Ty, da się wyciągnąć? Dobra, tym i tak nie idziemy jechać. Bo my idziemy e, tamtym jechać. No bo tym nie pociągnąłem przyczepy, nie? Dobra. Wsiadamy, już nie chce mi się wstawać. Kurczaki. Ale brudna ciężarówka z błota, nie? Dobra, jedziemy, wariaty, cicho. Okej, baby! <laughs> Dobra, są dzikie jaja. Eee, palimy. Co? Ja myślę, że nie idzie działać. Człowieku, ty. I ja myślałem, że po ciężarówce będzie, nie? Że ona już nie zadziała. Mówię, nie, to jest koniec, człowieku. Ej, dobra, to gdzie ja teraz jechać? Wow! Ej, stary, patrz to! Ja pierdykam!
Jakie to gigantyczne! Ja! Ja pierdykam, ty! Człowieku! Jezu, to się idzie posrać! Dawaj, dawaj, lecimy. Ja! Ej, pod góry się lepiej wyjeżdżało. Teraz zjadź jest masakra. Ej, centralnie, nie? Dobra, uwaga. Teraz tu trzeba. Ja pierdykam, ja nie wiem jak tu siedzieć, stary. Dobra. Jedzie... Jedziemy, ogień. Wyjazd, baby! Ty, ty my tam na dół mamy jechać. Bo widzę, że mapka ma dwie drogi tylko, nie? Ej, czy tam mamy gdzieś jechać? Człowieku! Zabłądziłem. Ło, panie, ty! Dawaj, dawaj, dawaj. No i tu się zakopałem. Wow, jak błoto ładuje, ty! Ej, czekajcie, zablokuję se. Yeah! Na blokadzie idzie, stary, let's go! Ej, ale wycieraczki odpal. O, idzie ładnie. Dobra, wyłączmy teraz, to będzie strzelać. Ej, no masakra, stary, ta gra jest. Ja pierdykam, ty, powiem wam, że próbowałem sobie te początkowe zadania. Te pierwsze mapę. I tam był totalnie płaski teren w ogóle, tam to jeździłeś taką, takim samochodzikiem bardziej niż ciężarową. Ale tutaj, stary, to jest kosmos! To pionowa góra jest! Człowieku! To pionowe góry są. Dobra, czy teraz idziemy w lewo? Dawaj, dawaj. Dobra, pyk, idzie. Ja pierdykam. Ale tu jest jazda. O, widzę ty, widzę przyczepkę. A, jest przyczepka. Dawaj, dawaj, dawaj. Uuu. Ale mega, teraz się ciężarówka umyje, ty. Ja, i czyste, patrz jakie czyste szyby są. Ale czad! O, kurczę, ty! Żem zajechał za bardzo.
Yo! Ej, no masakra, mord. Wow, jakie to bycze! Człowieku! Ale to bycze jest! O ja pierdykam, ty! O ja! Ale kozak! Ej, ja tak na joysticku jadę, bo normalnie masakra, no. To nie ma jak ręką kręcić. Na kierownicy by się grało. Jakby tu była kierownica, stary, to by była najlepsza gra chyba, nie? Jakby działała kierownica. Czekaj, bo nie mogę podjechać. Dawaj. Yo! Ej! Ej, mi jechać nie chce! Co jest? Czekaj. Nie, no co jest, stary? Jak mi nie chce jechać? Ej, co jest? Bo dzikie jaja! Ej, czekajcie, wariaty, no nie mogę wyjechać. Dobra. Podłączyłem ją. Ty, ale ja nie... Dobra, poczekajcie, wyciągnij się z tego błota. Ej, patrzcie, jak się zakopałem, nie? Ja pierdykam. Dobra, wyjedźmy z tego błota i zobaczymy, nie? Co jest? Dobra, weszło. A, muszę siąść znowu, nie? Ja, czekajcie, dziłaski. Dobra, dawaj. Pyk. Linka. Napręża się, patrz. Widziałeś? Linka mnie wyciąga, stary. Dobra, pięknie. Wycią- wyciąga mnie, czekaj. Teraz stopujemy linkę. Nie? Ręczny. Dobra. I znowu to samo, nie? Wychodzimy. Idziemy sobie odpiąć, moi drodzy, linkę. Dawaj. Dobra. Ej, udało nam się wyjechać. No i dobra, bo tu już polecimy sobie tu na dół, nie? Gdzie git. Dobra, super. Luksus. Wsiadamy w auto. Człowieku. I lecimy. Uwaga.
O, ty, czekaj, wsteczny. Żeby nie przydzwonić to mordo. Będą jaja, nie? Dobra, jedziemy. Słuchajcie. O! Enable assist. Nie chcę asysty. Nie chcę asysty, chcę sam jechać. I tu nie ma... Ja, ale lipa! W innej ciężarówce tu z tyłu była szybka, nie? Tu nie ma szybki, stary. Jak ja mam wjechać? No nie, no nic nie widzę, stary, ty. O, czekaj. Ty, ledwie ci tam widać. Człowieku. Dobra, czekaj. Zobaczmy, co się dzieje. O, prawie ty patrz! Jo! Prawie cofłem, stary, dobrze. Dobra, ty jedziemy, dawaj. E, czyli prosto cały czas, tak jak idzie, tak jak idzie. Ja pierdykam, ty tu nic nie widać. W tych lusterkach, ty stary, ale to jest prawdziwy hardcore, nie? Ja cię sunę, gościu złoty. Dawaj, jedziemy. Ale czaduwa. Uwaga. Ej, zaczepiłem ją? Jau! Ej, jak to się zaczepia teraz? Jak to teraz zaczepia? No nie mogę tam podejść, stary, ty, jak ja to zaczepić? Ja... Ty, jak ja mam wejść do ciężarówki teraz? Czekaj, patrz. <laughs> Ja... Ale dobry jestem, mocny na jednej ręce. Ty, stary. Eh. A! <laughs> Ja pierdykam! Przecież to jaja są, ty. Jak to podczepić teraz? Jest! Podczepiłem! Dobra. Mapa. Ty, tu jest. Dziś to jest opis mojej ciężarówki. Możemy sobie włączyć A W D. Tu. Aha, nie, to jest opis. Okej, dobra, sorry. Opisy. Yy, dobra, gdzie mam jechać? Czekaj. Czekaj, bo ja, jak to wygląda? Jak jest podpięte, nie?
Ale ładnie wjechałem. Pięknie. No dobra, moi drodzy. Yy, mamy z tym jechać tam teraz. Więc yy, jedziemy. Jedziemy. Czyli po schodkach. Pyk. Wsiadamy w naszą furę. Fotel, słoneczko. Ah. Dobra, jest dobrze. Siedzę. Widzicie mnie, git? Dobra, człowieku. Jakaś tam mnie widzisz, nie wiem. Dobra, jedziemy. Dobra, zresztą przecież mnie oglądać czy grę. <laughs> Eee, I ogień. Dobra. Ja pierdykam, ty. Stary, ja z tym nie dam rady, nie? O człowiek. To ledwie co idzie. Czekaj, docieraczki. Zablokujemy. Nie, to i tak idzie, nie trzeba blokować. Tylko ciężko ma. Ja pierdykam, stary! Ja mam zmieniać pod górę? No chyba ci wariaci bolą. A my tam pod górę mamy jechać. Ja pikole, wariaty. Ej, to są dzikie jaja, nie? Dobra, cyk. Uwaga. Ja tu no w lusterko mogę patrzeć. Ciężarówka czysta już, nie? Jak to wygląda? Mega! Stary, mega. Ej, to kurczę, powiem wam, że mega to jest. Prawie jak... Ej, nie wiem, czy nie... Ej, lepsza zabawa w E T S-ie... Lepsza zabawa niż w E T S-ie i A T S-ie, ale... Jednak nie do końca, bo jednak nie mamy czym kierować, tylko trzeba rękami w powietrze. Ale mimo wszystko, ej, nie chcę iść, bo buksuję. Ale jak widać, to zawieszenie do góry, nie? Podnosi. Wow. Kurczę, nie mogę zobaczyć. Ja nie mogę zobaczyć. Dobra, czekaj. Gdzie mamy jechać teraz? Dobra, ogień. Ty, wygląda na to, że nie do góry mamy jechać, tylko w lewo. Nie do góry, tak. To za drogą tam, my mamy jechać tam. Dobra, to jedziemy w lewo. Dawaj, byku, tam. <laughs> Z tym ładunkiem, co jest to? Z tym giga ładunkiem, a tą górę. No chyba ci wariaci bolą! Człowieku! Daj ogień! Come on! Ja pikole, dwadzieścia procent. Człowieku! Ej, gaz do dechy mam, nie? Ej, zapnę, co?
Zapniemy, nie? Od razu. Ej, bo jak mi stanie pod górę, to... What? Co to jest za góra, stary? No nie wierzę! Ja pierdyka, bo się opiewania w galoczy narobię. Ej, tu nie dam rady, mordo, nie? To nie ma szans z tym wyjechać. Co ja to nie ma opcji? Yo! Kurczaki! Zagotowane! Wychodzę! Wariacie, co wychodzi? Główkę widać. Znaczy się już na górze jest. <laughs> Dobra, cio, dojechałem! Ej, wyjechałem do góry. Jest dobrze, nie wyjechaliśmy. O ja. Oh, yeah! Complete, bro!